Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejne niemieckie danie. Cevapcici. Tak to chyba się czyta. Danie to jest bałkańskie z ryżem. Waga 300 gramów. Kaloryczność 483 kilokalorie, czyli całkiem sporo jak na takie opakowanie. No i ja sobie to podgrzeję oczywiście podgrzewaczem, ale można też w inny sposób. Tego należy się oczywiście pozbyć. Opakowanie przypomina nam dania z racji polskich. Trochę wody. Jak zwykle przemieszać. I czas oczekiwania to przynajmniej te 15 minut. Danie podgrzane można jeść. Tak to wygląda zaraz po wyjęciu z puszki. Tego typu danie, już kiedyś to mówiłem, było dostępne w Lidlu. Te akurat konkretne to ja bardzo dobrze pamiętam, bo na pewno je kupiłem. Oczywiście niekoniecznie z tej samej firmy co teraz. Mamy tutaj ryż, czerwoną paprykę, kukurydzę, groszek, fasola szparagowa, no i takie powiedzmy kiełbaski wieprzowe. Te kiełbaski są wyśmienicie doprawione. Palce lizać. Jest to wszystko w takim lekkim sosiku, lekko pomidorowym.
No miało to być trochę pikantne, ale według mnie może tam lekko pikantne. Bardziej to jest niż ta cała reszta. Więc ja sobie trochę pieprzu dodam. Jak ktoś nie chce, to nie musi. No ja na początku trochę źle tak powiedziałem. To jest danie bałkańskie, tyle że wyprodukowano w Niemczech. Bo by ktoś pomyślał, że to danie niemieckie. A to jest nieprawda. Wszystkie składniki wyśmienite. Polecam te danie jak najbardziej. Całkiem sporo jest tutaj tych niby kiełbasek, które bardzo świetnie są doprawione i świetnie smakują. Idealnie współgrają z całą resztą. Ryż jest taki nasączony, nie jest przesuszony. Wyśmienite dla mnie danie. Oczywiście to jest moje zdanie. Nie każdy musi się zgadzać. Nie każdy musi akurat lubić takie coś. Danie uważam za rewelacyjne i jak najbardziej je polecam. Jeszcze jedzone w lesie. Cena i oczywiście gdzie to kupić pod spodem w opisie. Sam sobie mówię smacznego. I to tyle na dzisiaj.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.